Dariusz Tworzydło, prezes Zarządu Polskiego Stowarzyszenia Public Relations. Dla mnie to jest po prostu budowanie relacji. Budowanie relacji pomiędzy określonymi grupami otoczenia. Niestety to pojęcie jest bardzo często mylone i wypaczane, no ale podejmujemy intensywne działania jako środowisko branżowe, żeby zmniejszyć siłę rażenia tych negatywnych konotacji i, i, i nie, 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 niewłaściwego pojmowania problematyki public relations przez czy to niektórych dziennikarzy, czy polityków. Są to bardzo różne problemy, często na tle zadaniowym, często na tle obowiązków, jakie rozdziela się pomiędzy tymi ludźmi, a często nawet na tle budżetu. Te problemy powodują, że dochodzi między tymi grupami do konfliktów, co nie sprzyja organizacji, co, co, co destrukcyjnie wpływa na firmę. Z błędów w rozumowaniu, z niechęci, z takiej chorej rywalizacji, z bardzo wielu czynników innych, które na to wpływają, ale trudno tu je wszystkie wymienić. Każde przedsięwzięcie o charakterze naukowym, czy nawet naukowo-praktycznym ma szansę na to, żeby skonfrontować stanowiska różnych praktyków i naukowców, przedstawić realizowane przez nich projekty badawcze, wymienić się doświadczeniami, wymienić się pomysłami badawczymi, no i przede wszystkim lepiej się poznać.